Cześć, dzisiaj wracamy do tematu znaków i tego, dlaczego klucze są tak bardzo ważne, dlaczego najpierw trzeba je poznać, zanim przejdziemy do poznania zupełnie innych znaków. I dzisiaj zajmiemy się czwartą grupą znaków, czyli tak zwanymi piktofonogramami. Zapraszam. Ty oczywiście pamiętaj, nie musisz pamiętać takich trudnych nazw, ja dokładnie zaraz Ci wyjaśnię, czym są tak zwane piktofonogramy. To inaczej będą to znaki, które polegają na takiej zasadzie, że łączymy znaczenie plus wymowę. Znaczenie plus wymowa. Pamiętasz, ostatnio zajmowaliśmy się tymi znakami, gdzie mieliśmy znaczenie plus znaczenie, czyli łączyliśmy ze sobą dwa znaczenia. Na przykład właśnie ręka nad okiem, że przykładamy rękę do yy, oka i albo właśnie czytam, albo patrzę, albo na przykład kobieta i dziecko, czyli nikt tak dobrze nie zajmie się dzieckiem jak kobieta. Jako właśnie słowo hao, czyli dobrze. A dzisiaj będę chciał pokazać Ci, jak działa czwarta grupa znaków, która, do której musimy obrać troszeczkę zupełnie inny model podejścia, bo zobacz, przykładem takiego znaku z tej czwartej grupy będzie znak ma, ma, ma. I Ty oczywiście bardzo dobrze prawdopodobnie wiesz, co on oznacza, ale gdybyś właśnie nie wiedział, gdybyś nie wiedziała i miałbyś, miałabyś do dyspozycji właśnie te dwa klucze, czyli uwaga, kobieta i koń, to uwaga, to absolutnie nie chodzi tutaj o samicę konia, czyli na przykład o klacz, a tym bardziej nie chodzi nam o żadnego centaura, bo zobacz, tutaj tego typu znak my musimy sobie podzielić niewidzialną taką linią, nawet przerywaną, na pół, po to, aby oddzielić sobie tak zwaną część znaczeniową, która będzie po lewej stronie, od części fonetycznej, która będzie po stronie prawej. I co nam te dwie części mówią? Jak już prawdopodobnie dobrze zapoznałeś, zapoznałaś się z odpowiednimi yy, kluczami, a jeżeli jeszcze nie, to wciąż zostawiam Ci oczywiście link do pobrania sobie tabeli tych właśnie kluczy rdzeni na dole. Dobrze wiesz, że to właśnie ten element oznacza kobietę, drugi oznacza konia. Ale tak jak powiedziałem, nie łączymy dwóch znaczeń, ale łączymy znaczenie i wymowę. Czyli ten znak mówi nam o tym, ta część znaczeniowa po lewej stronie mówi, że tutaj chodzi o jakąś kobietę. To jest kobieta, którą, uwaga, czytamy Podobnie jak czytamy słowo koń w języku chińskim. I koń to jest ma, ma, czyli właśnie na tym trzecim tonie, ale sylaba jest taka sama, czyli wiemy, że ten znak będziemy odczytywać właśnie podobnie jak konia, czyli ma. Ma, będzie tam sylaba ma, no i to już nas nakierowuje na to, że aha, to jest ta kobieta, a czyli chodzi o mamę, czyli ma, ma na tonie pierwszym. Tutaj oczywiście nikt nie powie Ci tego, w jaki sposób, na jakim tonie będziemy odczytywać każdy pojedynczy y, znak, dlatego że to y, ten język chiński na przestrzeni lat zmieniał się i również zmieniały się tony, ich liczba, ich sposób wypowiadania, dlatego nie zawsze będziesz mieć dokładnie odwzorowane to, na jakim tonie wypowiedzieć dane słowo, ale będzie to tylko i wyłącznie pewnego rodzaju podpowiedź. Na tym nie możemy w stu procentach się opierać, ale może nam to poniekąd gdzieś właśnie pomóc odczytać wymowę danego słowa. To, w jaki sposób zapamiętać ton do danego słowa, to o tym już rozmawialiśmy ostatnio. Zostawię Ci pewnie gdzieś tutaj połączenie do tamtego filmu, jak za pomocą właśnie kolorów albo właśnie ruchu zapamiętać sobie znaczenie, także na pewno wymyślisz sobie odpowiednią historię właśnie również do tego słowa. Czyli podsumowując, tutaj nie łączymy dwóch znaczeń, ale łączymy to, co znak oznacza i w jaki sposób można go wypowiedzieć. To samo będzie w przypadku takiego znaku, gdzie zobacz, mamy ten znak podzielony już zupełnie inaczej, tak zwane już nie lewo-prawo, ale góra i dół, góra i dół. I w takim przypadku to, co jest na górze, będzie częścią właśnie znaczeniową, czyli naszym znaczeniem danego znaku, a to, co jest na dole, będzie tą częścią fonetyczną. Tak się w ten sposób to będzie obracało mniej więcej. Dlatego Ty już prawdopodobnie mniej więcej wiesz, jak ten znak możemy w przybliżeniu odczytać. Będzie to oczywiście znak ma na sylabie ma, tylko na tonie czwartym. Ma! Ma! Czyli krzyczeć. Skąd ja wiem, że to oznacza krzyczeć? No bo na górze mam podpowiedź w postaci dwóch kwadracików. I taki kwadracik jest to klucz usta w języku chińskim. Kou, czyli właśnie usta, usta. No i co mogą robić dwie pary ust obok siebie? Nie, nie całować się, nie całować, ale krzyczeć na siebie, krzyczeć. Ma, ma. I wtedy ja mam odpowiednią historię zbudowaną do znaku i od razu wiem, aha, to był właśnie ten znak, który oznacza jakieś dwie pary ust coś robią i na dole jeszcze mam odczytanie tego znaku. W ten sposób możesz sobie właśnie budować odpowiednie y, historie do danego właśnie znaku. Podobny przykład zobaczysz to w słowie takim. Zobacz, to słowo to pies.
Skąd ja o tym wiem? No dlatego, że właśnie po lewej stronie mam quan, quan, czyli właśnie pies, jest to ta inna forma, która będzie występowała po lewej stronie i ją spotkasz właśnie w momencie, kiedy będziemy omawiać wszelkiego rodzaju małe zwierzątka, to właśnie one też będą miały ten klucz. Czyli to nas odnosi do tego, no słuchaj, to jest jakieś zwierzątko, które, uwaga, czytamy podobnie jak ten znaczek. Ja wiem, że to jest go, go, czyli haczyk, go, haczyk. Też będziesz miał to właśnie w tej rozpisce kluczy, którą zostawiam Ci raz jeszcze, powtarzam na dole, koniecznie sobie ją pobierz. I ja wiem, że to będzie a, sylaba go, czyli to jest jakieś zwierzę, które czytamy jako go, a, czyli to jest go, go, czyli właśnie pies. W ten sposób będzie to mniej więcej funkcjonować. Rozumiesz? Łączymy znaczenie i wymowę. I uwaga, nie zawsze możemy się na tym opierać. Zwykle będzie to takie fifty fifty, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt będzie to podpowiedź, bo zobacz, co będzie w takim przypadku, kiedy mamy takie słówko, w sensie taki znak i taki znak. Te dwa znaki to jest, uwaga, ten pierwszy ma po lewej stronie ten element człowieka. Człowiek, inaczej mężczyzna, a na dole mamy element kobiety, czyli jakaś kobieta, którą zobacz, odczytujemy tak samo, bo te dwa elementy z prawej strony są identyczne. I tutaj oczywiście chodzi o słowo ta, czyli on, i ta, czyli właśnie ona. Ale z racji tego, że po tej stronie mamy element taki, który obecnie w języku chińskim czytamy jako je, je, absolutnie nam się to nie przekłada do tego, w jaki sposób teraz odczytywany jest ten znak. Prawdopodobnie kiedyś słówko je było odczytywane właśnie jako ta, ta, coś właśnie na te, w ten sposób i dlatego w kluczu, jak dalej w znaku to zostało, ale język chiński w mowie się już zmienił. Dlatego czasami możesz trafić na tak właśnie tak zwane śmierdzące bomby, czyli pułapki zastawione właśnie w tych znakach, że nie zawsze możemy opierać na tym, co jest po prawej stronie. Możemy się na tym wzorować i sobie mniej więcej to w głowie układać, albo czasami będzie to miało podobne brzmienie do tego, jak to brzmi normalnie, jednak nie zawsze. Zobacz taki przykład takiego znaku, gdzie na górnej części mamy element trawy. Cao, cao, czyli właśnie trawa i chodzi tu o jakąś trawę, jakąś roślinę. I jest to taka roślina, którą czytamy tak jak ten znak. I ten znak to jest słowo ping, ping, czyli jakiś właśnie poziom. I ja wiem, że a, to jest ping od słowa pingło, pingło, czyli jabłko. I wiem, że właśnie to jest jakaś roślina, jakaś właśnie trawa, którą czytamy w ten sposób, czyli pochodzi to właśnie od słowa pingło, czyli jabłko. I mając tylko i wyłącznie ten jeden element, wiedziałbym, że chodzi właśnie o jabłko, bo w ten sposób mogę sobie to połączyć. Ale już samo słowo właśnie trawa, czyli cao, Cao, pomimo tego, że na górze znów ma ten element trawy, to zobacz, na dole jest takie słowo jak zao, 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 czyli wcześnie zao, które jest właśnie odczytywane w ten sposób. I cao i zao oczywiście brzmią podobnie, ale prawdopodobnie kiedyś brzmiały identycznie te dwa słówka, jednak język się zmienił, pismo pozostało nadal takie samo i poniekąd gdzieś ta różnica jest, ale już nie jest tak bardzo dostrzegalna, jak jest właśnie teraz. Dlatego musisz uważać na tego typu śmierdzące bomby, nie zawsze kierować się tym, ale w większości przypadków, jeżeli właśnie spotkasz jakiś nowy znak, absolutnie wcześniej go nie widziałeś, nie widziałaś, możesz mniej więcej właśnie strzelać, jak ten znak możemy odczytać. Także teraz poznałeś, poznałaś już czwartą grupę znaków. Także mam teraz nadzieję, że dokładnie rozumiesz, dlaczego nauka znaków jest tak bardzo ważna, ponieważ znając znaki i mniej więcej to, jak je czytamy, jesteśmy w stanie sobie połączyć je w odpowiednie nowe słowa albo domyślić się tego, w jaki sposób możemy odczytać słowo, które widzimy pierwszy raz na oczy. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie tego, jak zrozumieć znaczenie znaków, znaczenie słów i tego typu rzeczy, zadawaj je śmiało w komentarzu, a ja następnym razem już zapraszam Cię do nauki pisania znaków i opowiem Ci tak naprawdę, od czego jest warto zacząć. Także do następnego razu, zajdzień!